Witam serdecznie. Dzisiaj Wam przedstawię Karola, który jest trenerem personalnym i poznaliśmy się na jednym z moich szkoleń, w zasadzie spokój i koncentracja, a teraz jesteśmy na szkoleniu Odporność Natury i tutaj mi się udało Karola złapać i tak jak mówiłem, chciałbym Wam jakieś ciekawe historie przedstawić i Karol jest jakby, powiedzmy, uczestnikiem jednej z takich ciekawych <laughs> historii.
Cześć. Tak,
A mianowicie temat, czyli w sumie oddech u dzieci i tutaj Karol ma jakby taki przykład ze swoim synem, którego zobaczył jakieś problemy oddechowe. No i teraz może tak pokrótce powiedz jakby co zwróciło Twoją uwagę, no bo ten temat oddechu również nawet gdzieś tam powiedzmy przy spokoju i koncentracji jakby poruszamy, no ale nie byłeś na typowo zdrowotnych jakby warsztatach, czyli oddech zdrowia, a jednak wychwyciłeś coś, nie?
dokładnie.
W tym oddechu.
Mhm, dokładnie, dokładnie. No to już kilka lat temu zauważyłem właśnie problem z oddechem u dziecka. No cały czas usta otwarte i niewysypianie się takie jak powinno być tak naprawdę, bo z rana jednak dziecko powinno być bardziej żywe, a troszeczkę był taki zmęczony. To jest jedna rzecz. Druga, no ta szczęka, która po prostu się wysuwa do przodu. I no tutaj kwestia, co, szczęka się cofa, tak.
Cofa się. Górna szczęka jakby w stosunku do górnej szczęki, powiedzmy, że może górna się wydawać bardziej jakby wysunięta, ale generalnie dół jakby się cofa.
Dół się cofa, tak, i ta góra wygląda na wypchniętą mocno do przodu, więc jakby konsultacje tutaj robiliśmy już ortodontyczne, że no na pewno, bo i sklepienie było zawężone i tak dalej. Ale no jak to dziecko no niekoniecznie chce sobie założyć aparat, to było 4-5 lat temu, więc duży, duży stres to był dla niego. No i tak gdzieś trafiłem na jakiś filmik, który pokazywał po prostu, że jak oddychanie przez usta może deformować czaszkę. Nie tylko szczękę, ale cała czaszka jest po prostu w zupełnie nie w takim ustawieniu, jak powinna być. No i tutaj się zwróciłem do Maćka o konsultację odnośnie tego oddechu. Przyjechaliśmy z Hubertem, sprawdził to, no i jakby zalecił to oddychanie przez nos, zaklejając usta na noc przede wszystkim. No robimy też takie czasami wypady, że idziemy gdzieś przejść się i też to uskuteczniamy w ten sposób. No ale jakby największy tutaj profit jest z tytułu tej przesypiania całej nocy. No i już po około 50 dniach, nawet wcześniej, już zauważyłem, że się zaczyna wyrównywać, tak? Czyli jakby...
To ja Ci jeszcze też wejdę w słowo i powiedzmy, żeby ludzie mieli jakby wiedzieli, na co jakby zwrócić uwagę też i o czym ty generalnie mówisz, nie? Czyli sytuacja jest taka, i oczywiście to się nie dzieje u każdego, bo często może to być tak, że na skutek tego, powiedzmy, tych otwartych ust mogą być problemy z nauką, na zasadzie problemy ze skoncentracją, z jakimś tam skupieniem w szkole. Często jest to określane u dzieci jako ADHD, jakaś nadpobudliwość, a to się wiąże z tym, że oddychając przez usta jednak stymulujemy ten współczulny układ nerwowy i po prostu dziecko jest w takiej reakcji notorycznie walki i ucieczki. Jak to jest w reakcji walki i ucieczki, no to chociażby zapamiętywanie jakby nie działa odpowiednio, pamięć generalnie taka krótkotrwała nie działa, układ odpornościowy jest osłabiony, czyli te wszystkie rzeczy, które się wiążą z wejściem powiedzmy na chwilę w tą reakcję, a takie dziecko jest bardzo często w tej reakcji, także to jest coś, co potencjalnie jakby można na to nie zwrócić uwagi, można powiedzieć, że on jest taki żywiołowy, że on jest taki pobudzony generalnie, bo taki ma jakby charakter, to jest bardzo często mówione i gdzieś tam ludziom umyka, bo nie wiedzą, na co mają zwracać uwagę.
Mhm.
A w twoim wypadku sytuacja była taka, że były jakieś objawy powiedzmy już anatomiczne, nie? I z czego to się jakby wiąże? No jeżeli zobaczycie sobie sytuację taką, że otworzycie usta, to język znajduje się na dole szczęki, a jeżeli zamkniecie usta, to język powinien znajdować się na górze i tak to powinno wyglądać. Ale często gdzieś ten język jest ustawiony na dole u dzieci, jak oddychają ustami, no bo tak po prostu łatwiej to powietrze dobierać. I co się z tym wiąże? Wiąże się z tym, że się taka sytuacja, że język nie kształtuje łuków zębowych górnych. Czyli gdzieś ten zgryz jest bardziej w kształcie litery powiedzmy V niż w kształcie litery U. Czyli powiedzmy jedynki bardziej, tak, jedynki też bardziej wystające.
Tak, ten łuk jest mały.
Mówimy też łuk podniebienia jedno, to jest jedna rzecz, czyli takie bardziej jakby zawężone te podniebienie.
Mhm.
A drugie łuk zębowy, czyli powiedzmy dwójki są tak często cofnięte, nie?
Mhm.
Takie jak rekin, to się ma tak trochę takie ustawienie, czyli to jest jakby jedna rzecz, czyli zwracamy to, co ty mówiłeś, uwagę, że coś jest nie tak z zębami, takie dziecko idzie do ortodonty, to jest korygowane, ale tak naprawdę ustawienie tego języka jest kluczowe i tutaj trener, który zajmuje się oddechem, czy laryngolog też, czy logopeda, też powinien jakby tutaj mieć dalszy jakby udział, nie?
Mhm.
W tej powiedzmy rehabilitacji i przywracaniu tego. No i druga rzecz, która może się pojawić, czyli jedno to są problemy jakby ze zgryzem, z zębami, krzywe zęby wymaga tutaj interwencji, ale druga rzecz też to jest cofnięcie się szczęki, czyli otwarta szczęka powoduje to, że jest inne napięcie wokół tutaj stawu skroniowo-żuchwowego i ta szczęka się cofa, nie?
Tak.
I to jest to, o czym tutaj zacząłeś jakby mówić, co też gdzieś tam dostrzegłeś. I to jest takie bardzo, bardzo widoczne i specyficzne dla tutaj tych problemów oddechowych, nie?
Mhm.
No i teraz może dokończ. Dostrzegłeś jakby też pewną różnicę W momencie jak zaczął syn zaklejać usta plastrem, zaczął ten oddech zwracać uwagę, kontrolować go i tak dalej, no nastąpiły pewne zmiany, nie?
Mhm. To może jeszcze się cofnę do jednej rzeczy, która moim zdaniem do tego doprowadziła jakby, bo to, że otwarte te usta były, no to jest jedna rzecz, ale co wpłynęło na to, że one były otwarte, tak? Więc jak był mały, no to miał często infekcje górnych dróg oddechowych i tutaj polecam zobaczyć, zwrócić uwagę, jak dzieciaki w momencie, kiedy mają przeziębienie, jak się zachowują, tak? Podczas snu przede wszystkim, żeby na to zwracać uwagę, bo lekko przytkany nos już powoduje, że te usta otwieramy, a może się okazać, że chwilowe zamknięcie tych ust przefiltruje te dziurki i już może oddychać, mimo że ma katar. Więc jakby to była kwestia przede wszystkim tego, co moim zdaniem doprowadziło do takiego stanu. I tutaj, tak jak Maciek powiedział, tak, tutaj była kwestia tej koncentracji. Ta koncentracja jest dużo mniejsza wtedy, no bo jeśli dziecko się nie wyśpi tak jak trzeba, no to jednak nie jest w stanie tak myśleć, zapamiętywać jak powinno. Więc tutaj zauważyłem na pewno ten problem.
No też takie rozdrażnienie jest po takim niewyspaniu się. Może to być jakaś infekcja, może to być alergia, może to być jakieś zwierzę, które się gdzieś tam pojawiło w otoczeniu, na przykład ktoś dostał, nie wiem, mysz na przykład, nie?
Mhm.
Bo dzieci lubią jakieś tam, nie wiem, tak, nie wiem, dostać jakiegoś zwierzaczka, chomika, mysz, coś takiego.
Mhm.
Może to wywołać problemy na zasadzie zatkanego nosa na skutek tutaj tego alergenu, przejście na oddech ustami, no i potem generalnie konsekwencje życiowe tak naprawdę są bardzo poważne i zaczyna się to życie trochę jakby sypać, no bo teoretycznie jeżeli on pójdzie do lekarza, no to lekarz często nie poda jakby, nie trafi na źródło jakby problemu i co tutaj jakby jest i rozwiązania często są farmakologiczne też, czyli po prostu leki wziewne, żeby odepchać to, udrożnić drogi oddechowe, jak już to idzie w stronę alergii i tak dalej.
Tak, tak. Mhm.
No a może się okazać, że usunięcie tego alergenu z otoczenia albo chociażby zmiana już nawyku oddechowego i spowodowanie zmniejszenia częstotliwości oddechu, gdzie tego alergenu po prostu organizm przyjmuje mniej i jest w stanie odciążyć ten układ odpornościowy, nie? Nie działa on jakby tak agresywnie w stosunku jakby do samego siebie.
Mhm.
Także to jest jakby tutaj ciekawe, warto na to zwrócić uwagę, no bo w tym pośpiechu, który mamy, mamy mało czasu i tak dalej i chcielibyśmy, żeby rozwiązał ktoś za nas ten problem, idziemy sobie do lekarza z tym, a tak naprawdę to my jesteśmy najczęściej przy tym dziecku i to my powinniśmy tą obserwację poczynić, to jest po naszej stronie, nie?
Dokładnie.
Tak naprawdę to jest nasze dziecko i powinniśmy o to zadbać, no bo ono nie ma świadomości tego, jak to wygląda, nie?
No dokładnie, dokładnie, tak. No jakby nie ma co liczyć na osoby zewnętrzne, bo tak naprawdę my jesteśmy Obserwatorami na co dzień i my powinniśmy takie rzeczy wyłapywać. No wiadomo, że to nie jest łatwe w pośpiechu, więc ludzie się za bardzo spieszą na co dzień, no i tego nie widzą, ale warto czasami się zatrzymać i zobaczyć, jak to dziecko się zachowuje. W jakich sytuacjach, czy nie w stresowych otwiera tą buzię, tak? No bo sam stres może na niego wpływać, że on otwiera usta, no i jeśli ten stres się powiela, utrzymuje się długo, no to tak naprawdę utrwalamy ten nawyk. To odwrócić trzeba w ten sam sposób, zamknąć usta po prostu, tak? I tutaj ta kwestia plastra na noc uważam za no, genialną, genialną rzecz, że to nie jest promowane na co dzień przez lekarzy, jakichś terapeutów, no to jest bardzo dziwne. No, możliwe, że po prostu większość ludzi o tym nie wie, tak? Nawet ci, co się tym zajmują, no na przykład chociażby ortodonci, prawda? Jest to rozwiązanie, bo tak naprawdę ja nie wiem, czy to się wszystko poustawia, bo to nie jest pewne, ale tak naprawdę to jest około kilkudziesięciu dni dopiero, więc my sobie założyliśmy minimum pół roku, żeby zobaczyć, jak to będzie, ale ja po prostu zrobiłem zdjęcie i widziałem już, jak to wygląda, czyli zresztą on sam mi dał sygnał, że on na przykład nie ma problemu z tym, że nie przygryza sobie dolnej wargi. On sam to zauważył, czyli jakby już jeśli dziecko takie zauważa, taką rzecz, no to znaczy, że już coś w tym jest, prawda? No ja widzę z zewnątrz i też po prostu no zauważam te zmiany, tak?
No, także tutaj jakby, no też, żebyśmy tutaj ludziom nie robili jakby takiej nadziei, że te zmiany jakby takie fizjologiczne jakby nastąpią, to się bardzo rzadko zdarza, no ale jest jakby przykład, że to jest możliwe, czyli w momencie korygowania tego oddechu, kontrolowania jego, te fizjologiczne zmiany jakby, które postępowały, się zaczęły cofać.
Jasne.
To oczywiście mi się bardzo rzadko zdarza, raczej podaję to znowu jako ciekawy przykład. Zazwyczaj to wymaga, ale też może być to późno zauważone, nie? Nie w jakimś takim, bo twój syn ma ile? 11?
No dopiero 12 lat będzie miał we wrześniu, więc jakby wydaje się, że ta plastyka jest na tyle duża jeszcze, że to może to zadziałać. Czy to zadziała, czas pokaże, ale tak jak powiedziałem na początku, dla niego stres był z zakładaniem aparatu, sam odcisk gipsowy był problemem, więc nie chciałem go stresować jako kilkuletnie dziecko. To nie przyniosłoby dobrych efektów, prawda? No może szczęka by się naprostowała, ale no ja ile...
Nie zniknęłaby przyczyna tak naprawdę, to jest raczej likwidacja objawu, nie?
Tak, to myślę, że ten oddech by się przez to nie zmienił, tak? No więc tutaj jakby zaczęliśmy troszeczkę z innej strony i będziemy obserwować. Może po pewnym czasie dam sygnał do Maćka, że faktycznie to się wycofało do poziomu zadowalającego. Jeśli będzie potrzeba korekty aparatem, no to to zrobimy, no ale już dziecko inaczej zareagowało, bo jakby dałem mu inną alternatywę do tego, że trzeba coś z tymi zębami zrobić, ale nie jest to takie dla niego uciążliwe, tak? Zakleja sobie usta i idzie spać. Przesypia całą noc. Czasami się zdarza, że gdzieś ten plaster jest odklejony, ale zazwyczaj dosypia do samego rana. No i widać po nim, że jest bardziej wypoczęty, ma więcej energii, zresztą jest sportowcem, więc gra w piłkę i dużo lepiej się porusza na boisku, tak? Nie ma zadyszki. Ja się sam pytam, czy jak tam po treningu 1,5 godziny, spokojnie. Tak jakby nie zrobił w ogóle treningu, czyli nie zrobiło to na nim wrażenia. Wcześniej był problem, robił sprint i musiał powiedzmy kopnąć piłkę i po tym sprincie już ta noga nie miała siły.
Mhm. To jest właśnie ciekawe, bo teoretycznie te zmiany fizjologiczne mogą poprawić się, raczej jest mniejsza szansa niż większa, że się poprawią, ale ten cała reszta, o której ty mówisz, czyli ta właśnie jego tak naprawdę lepsze znoszenie tego stresu, lepsza jakaś tam wytrzymałość fizyczna na treningach, lepsze wysypianie się, lepsza koncentracja, to są tak naprawdę profity, które każdy, który to zrobi, będzie uzyskiwał, nie?
Jasne.
Ciekawostką jest ta zmiana, że na skutek zmiany oddechu też może ta szczęka jakby przywracać zgryz, może się zacząć poprawiać. To jest taka bardziej ciekawostka, którą chcę przedstawić, ale te wszystkie pozostałe profity są, myślę, dla każdego, nie?
Tak, na pewno. Ja sam zauważyłem, że odkąd kontroluję ten oddech nocny, to inaczej się czuję na drugi dzień, rano przede wszystkim, tak? Jak jestem wyspany. Więc to ma ogromny wpływ. Jeśli czujemy, że spaliśmy z otwartymi ustami, no to już jest źle, to już jest ten organizm, mózg jest niedotleniony, to czasami to czuć po bólu głowy taki, no niby nieduży, ale to jest coś, co nie styknęło za bardzo, tak? Nie zagrało tak, jak powinno i no jednak jeśli ktoś ma problemy z tym oddechem takim albo bezdechami, no to na bezdechy chyba wydaje mi się, że nie ma nic lepszego.
Mhm. Mhm. Tak.
No wiadomo, te treningi oddechowe oczywiście, ale jak ktoś nie wie, jak to zrobić, nie ma możliwości, chociażby żeby zaczął z tym plastrem, plaster na usta i dobranoc.
Trening oddechowy też, nie? Mhm. No i takie przesłanie od nas, żebyście zwrócili uwagę na swoje dzieci. Im szybciej to zrobicie, tym lepiej, bo oczywiście potem cofanie tego każdego roku jakby złego oddechu, no to wiadomo, że zajmuje czas, nie?
Dużo więcej czasu, tak? Więc jeśli on ma prawie 12 lat i ja już widzę to, że to działa, no to myślę, że po prostu warto to robić.
No, dokładnie. Mało osób o tym mówi, dlatego tutaj chciałem właśnie, żeby Karol opowiadał, no bo to jest ciekawa obserwacja dla osób, którzy mają wiek, w takim wieku dzieci lub też młodszym, więc dzięki i pozdrawiamy.
Tak, dokładnie. Dzięki.
Trzymajcie się.
Cześć.
Hej.